Hotel Arłamów to duże przedsiębiorstwo. Proces wdrożenia Kadromierza był wymagający dla obu stron. Przyniósł znaczące jednak oszczędności, szczególnie w takich działach jak gastronomia, ale też w działach, w których wcześniej nie spodziewaliśmy się aż takich rezultatów. Finalnie więc mówimy o pełnej wygodzie i o bardzo dużych oszczędnościach.
Hotel Arłamów to unikalne miejsce na mapie Polski z rozbudowanym zapleczem sportowym na terenie dwustu czterdziestu hektarów. Naszą misją jest tworzenie przestrzeni, w której wypoczynek, rozwój i inspiracja spotykają się w jednym rytmie, w duchu filozofii Arłamów. Kluczowe wartości, które wyznajemy, to autentyczność, gościnność, zaangażowanie i nieustanne podnoszenie standardów. Wierzymy, że dzięki tym fundamentom budujemy społeczność, która z chęcią do nas wraca, nie tylko po komfort, ale i po energię do działania.
Dla nas kluczowym elementem na starcie byli ludzie. Bez zaangażowania i zrozumienia ze wszystkich stron każde wdrożenie jest skazane na pewne trudności, a być może nawet finalnie na porażkę. Wiemy o tym przy wielu wdrożeniach, że sama aplikacja i system nie wystarcza. Tu jest czynnik ludzki. Udało się to tylko dzięki spotkaniom i wizytom, które doprecyzowały cały element wdrożenia. No i dopiero takie podejście pozwoliło nam zbudować takie solidne fundamenty pod efektywne wprowadzenie tego narzędzia w Arłamowie.
Wprowadzenie Kadromierza wpłynęło na ewolucję komunikacji w kierunku bardziej partnerskiej. Rozmowy o budżetach i kosztach personalnych stały się transparentne i rzeczowe. A dzięki narzędziom dostępnym w systemie kadra nie tylko widzi, że ma wpływ na decyzję, ale też czuje się za nie odpowiedzialna. A to buduje zaangażowanie w zespole.
Dla mnie idealnym rozwiązaniem jest to, że mogę zaplanować grafik zgodnie z założeniem budżetu. A myślę, że dla pracowników idealnym rozwiązaniem jest również to, że mogą wychodzić z życzeniami grafikowymi, z dniami wolnymi i my wychodzimy wtedy naprzeciw ich oczekiwaniom.
Wcześniej proces odbywał się w Excelu, a Kadromierz nie dość, że ułatwił samo tworzenie grafiku, to zbieranie informacji o dostępnościach stało się o wiele prostsze. W tak dynamicznym miejscu jak hotel nie ma dnia bez zmiany. Kadromierz pozwala na szybkie przekazanie informacji o zmieniającym się grafiku.
Każdy może sobie sprawdzić, z kim pracuje, o której przychodzi do pracy, o której kończy.
Dzięki aplikacji od dwóch miesięcy nie musimy generować kart pracy na umowie zlecenie, co zaoszczędziło nam około jednego dnia pracy kluczowego menadżera w dziale.
Ważnym tematem z naszej perspektywy jest także dedykowana aplikacja dla menadżerów, która pozwoliłaby na jeszcze szybsze i wygodniejsze zarządzanie zespołami operacyjnymi w czasie rzeczywistym. Ale wiemy, że ta aplikacja jest już w drodze.